Bez Włodzimierza i Krystyny muzeum w ogóle by pewnie nie było. Ich legenda, ale i podejście do przyrody w czasach przed i po drugiej wojnie światowej było nowatorskie i do dziś ma naśladowców. Od teraz małżeństwo Tomków to patroni.
Jestem bardzo rad z tego, bo gdyż ojciec, powiedzmy, gdy już matka była chora, ojciec był tu sam w Ciężkowicach, to zawsze się martwił, co będzie z tymi zbiorami. Całe życie miałem takie trzy kolekcje, to było coś tysiąc pięćset eksponatów, mam trzy kolekcje. Co będzie, jak ja umrę? Przecież ty się tym nie zajmiesz, mieszkasz w Krakowie.
Ale zajął się nie tylko syn, ale i wielu, jak sami o sobie mówią, wariatów, bo w muzeum bazę wypadową ma na przykład Klub Kolekcjonera i Kultury Łowieckiej Oddział Tarnowski. Muzeum żyje.
Zaczęło się od pasji, od pasji człowieka, od miłości do, do środowiska, od miłości do przyrody. I to też jest ważny przykład, ważny przykład tego, w jaki sposób edukować, przekonywać do tego, jak ważna jest ekologia, jak ważne jest działanie, także nasze, codzienne, w codziennej praktyce, jak ważne jest to, abyśmy wykonywali jak najwięcej gestów na rzecz przyrody.
Ścieżka w koronach drzew i kolejne trasy turystyczne to plany dla terenów wokół Ciężkowic. Tej wiosny i lata wędrówki i wycieczki w tej okolicy obowiązkowe.